Moje małe torebki. Czerwona, Paloma Picasso, Steve Madden. Druga czerwona. Ona wygląda jak malinowa, ale ona jest czerwona. Jest krwista, krwista, ciemna czerwień. To wygląda właśnie jak malinowa, ale jest krwista, czerwona, czerwona czerwień. Steve Madden. Ma łańcuszek. Można. W środku ma taką podszewkę w pepitkę. Jedna kieszonka na ekspres i dwie kieszonki jeszcze z boku do komórki. Jedna większa, druga mniejsza. I łańcuszek z złoty. Bardzo mięciutka skórka, bardzo, bardzo przyjemna torebeczka. Może być do ręki, może być pod pachę, może być również na, na ramię. Teraz otworzymy jeszcze Palomę Picasso. Powiem Wam, że tej torebki też jest krwisto-czerwona, a wychodzi w kamerze wygląda, jakby była malinowa, ale to jest krwista czerwień, taka jak krew. Ani razu jeszcze nie miałam jej, nie użyłam jej jeszcze ani razu. Zobaczymy, jaką ma podszeweczkę. Na magnes jest zapinana. A nawet jeszcze widzicie, jest, jest papier w środku. Po prostu sobie zobaczymy, co ona tam ma, bo nawet nie pamiętam, czy ona ma kieszonkę. Nie, nie ma absolutnie żadnej kieszonki. Jest tylko i kolejna ze skórki amarantowa, taki ciemny amarant. Zapinana na magnes. Wiecie co, ciężko jest jedną ręką to otworzyć. O! I w środku ma Jordana, w środku ma taką atłasową podszewkę. Atłasowa podszewka, srebrny łańcuszek. Mam takie skórzane buciki amarantowe. Druga jest pomarańczowa. Jest pomarańcz. Zapięcie ma w kształcie, w kształcie Yy, pomadki. I w ten sam sposób się otwiera. I w środku też ma właśnie, w środku też ma taką atłasową podszewkę. Wiecie co, chciałam to doskonale sfilmować, ale nie wiem, czy mi się uda. Czy mi się to uda. No właśnie, nie będę się już z tym męczyć. Torebeczka, taka malusieńka torebeczka. Pomarańczowa, mam takie właśnie buciki na, y, ze złotą piętką, bez palcy. Y, tylko z taką pomarańczowym paseczkiem i pięta jest y, złota i obcas złoty, takie wysokie szpilki, więc bardzo fajnie mi do niej, y, ona do nich pasuje. Tu kolejny amarant. Kolejny amarant. Gdzie co na chwilę to może postawię, tak? Tutaj spróbuję ciągnąć. O. Z tym, że ten amarant jest już nie taki, tu była taka, też nie jest taka jasna, ta, ten amarant jest ciemny, taki ciemny amarant. Ciemny amarant. Natomiast ta jest bardzo jaskrawa, z takimi okuciami. Powiem szczerze, że ją biorę zawsze jako kontrast. Nie mam żadnych takich butów, <laughs> takich wściekłych amarantowych. Mam amarantowe, ale właśnie takie ciemne. Bardzo ciemny amarant, jak ta torebka. Natomiast takich jasnych nie. Tu jest bardzo, bardzo fajna torebeczka. Ona miała tu jeszcze taki śliczny pomponik, który odpina się w ten sposób. I tu jeszcze był taki przyczepiony do ekspresu pomponik, który, który jest, ale odpadł. Oderwał mi się. Muszę go przyszyć. Złota. Z takiego sznurka. Też jest ciekawa. I powiem Wam, historyczna moja torebka, którą mam już bardzo długo, z masy perłowej, z łańcuszkiem. Z łańcuszkiem.
Powiem Wam tak, z tą torebką mam i miłe spo-, z, y, wspomnienia, i niemiłe. <laughs> Także historyczna torebka z masy karłowej. Jeszcze się uchowała, jeszcze ją, jeszcze ją mam. Dość długo lubię takie, takie rzeczy, bo przypominają różne historie. Raz dobre, raz niedobre. I to cały arsenał. Cały arsenał moich, moich torebeczek. Jedna, druga. Nie za dużo, ale to są same małe torebeczki. Następny filmik zrobię z, z torebkami większymi, takimi torebkami na zakupy. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.